Cześć, siema, witajcie w czwartej misji Warcraft 1 The Dead Mines, Find Lothar, Heal him and bring him out.
It has been some 20 months since Sir Lothar, one of the crown's greatest heroes, led an expedition into the Dead Mines to search for the lost Tome of Divinity. They were never heard from again. However, the Great Knight has recently appeared to the Abbot of Northshire in a vision, battered and pleading for assistance. King Llane has ordered you to lead a detachment of warriors and healers into the mines in an attempt to find Sir Lothar, heal him, and bring him and any other survivors back alive.
Dobra. Czyli zgaduję, że mamy priestów. Mamy priestów.
Your will, sire?
Jedynka,
My lord. Your bidding?
dwójka.
Yes. Your bidding? Yes. My liege? Yes.
Idźcie.
Yes. Your bidding? Yes, my lord. Yes.
Macie healing w ogóle? Macie, macie. Muszę tu ustawić trochę inaczej.
Your will, my lord? Yes, my lord. Yes, my lord.
Uwielbiam w ogóle te misje, że wiecie, że musimy szukać.
Yes, my lord. Yes, my lord. Yes. Yes, my lord.
O! Komuś nogi uwaliło.
Yes, my lord. Yes, my lord. Yes. Yes.
Dobra.
Yes, my lord.
Mhm.
Yes. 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 Yes, my lord. Your will, sire? Yes, my lord.
Chodź tu. No i co? No i co teraz?
Yes. Yes, my lord. My lord. Yes, my lord. Yes, my lord. Yes.
Okej.
Yes, my lord. Your will, sire? My liege. Yes, my lord. Your bidding? Yes, my lord. Your will, sire? Yes, my lord.
Tu komuś nogi uwaliło, więc nie wygląda to zbyt...
Yes. Yes, my lord.
Ło!
Yes, my lord. Yes, my lord. My lord.
Dobra, heal.
Yes. Your will, sire? Yes. My lord. Yes. My liege.
Dobra, to chyba tutaj, nie?
Yes. Yes, my lord. Yes. Yes, my lord. Yes. Your will, yes, sire?
Ciekawe, czy one tu slimy w ogóle też dostępne.
My lord.
Wiecie, o co chodzi, nie?
My liege. My liege. Yes, my lord. My liege. Yes. Your bidding? Yes. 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 Your will, sire? Yes. Your will, sire? Yes. Yes.
A!
Yes.
O nie! Serio, manę straciłeś na to?
Bidding? Yes. Your bidding? My lord.
Ale gówno.
Yes, my lord.
O nie.
Yes, my lord.
Idzie mi ktoś z pleców.
Yes, yes, yes. Your will, sire? Your will, sire?
Yes, yes.
Yes, my lord. Yes. Your bidding?
Yes, yes.
Yes, my lord. Yes. Yes, my lord. Yes. Your will, sire?
Yes, yes, my lord.
My lord. Yes, my lord. My lord. Yes, my lord. My liege. My liege. Yes.
O nie, nie trzeba nawet było.
My liege.
Dobra.
Your will, sire? Yes.
Lećcie dalej w takim razie.
Yes.
No tu trzeba bardzo uważać, nie?
Yes.
Najwidoczniej.
Yes. My liege. Yes.
Mhm. Że następno ktoś już idzie.
Yes. Yes, my lord. Yes, my lord. Yes. Yes, my lord.
Okej, to chodźcie tutaj.
Your bidding? Yes, my lord.
Dobra.
My liege. Yes, my lord. Yes. Yes, my lord.
Ustawmy się więc tu. Ten do nas zaraz dojdzie. Ten ogre.
My lord.
Fajnie byś doszedł do nas w ogóle, mój piękny.
Yes.
I to jest najgorsze, bo trzeba na to czekać. Wiecie?
Yes, my lord. Yes. Your bidding? Yes, my lord. Yes.
Zapytacie, czemu najgorsze?
Yes, my lord.
Ja wam odpowiem, czemu najgorsze.
Yes. Your bidding? Your will, sire?
O.
Your bidding?
Musimy czekać, nie? I to jest właśnie to.
Yes, my lord. Yes, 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 my lord.
Że zamiast biec do przodu, zrobić Saigon,
Yes, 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 my lord. Yes, my lord. Yes, yes, your bidding?
rozpiździel, to cały czas czekamy.
Yes, yes. Yes, my lord.
Okej, bo to jest ślepa uliczka.
Yes, my lord. Your bidding? Yes. My liege? Yes, my lord.
I to się znowu ustawimy po prostu, przeczekamy chwilę i wybijemy po prostu, nie? No i ale to, wiecie, to jest fajne, ale do nagrywania to jest tak tragiczne.
Your bidding? Your yes, my lord. Your bidding? Yes. Yes, my lord. My liege? My yes, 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 my lord.
Bo jednak nagrywając chcesz, żeby coś się działo, nie?
Yes.
Jakaś akcja, budowanie właśnie, jakiś lore powstawał.
My liege? Yes, yes. Your will, your will, sire? My liege? Your bidding?
A jedyny lore, który tu powstaje, to lore nudy.
My lord? Yes. Yes. Yes.
Bo po prostu, wiecie, musimy bardzo ostrożnie każdą jednostkę pilnować.
Yes. My liege? Your bidding? Yes. My lord? Yes.
Ale z drugiej strony ma to taki klimat.
Your will, sire? My lord. My liege?
<clears throat> Taki klimat właśnie starej gry.
Yes.
Starego RTS-a.
Yes, my lord.
Który jednak wymagał tego od nas.
Yes. Your bidding?
Nie był może taki napakowany tysiącem historii, jak teraz Warcraft trójka, StarCraft 2, czy gry właśnie tego pochodu.
Yes. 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 Your will, sire? Yes. Yes. Yes, my lord. Yes, my lord. Your bidding?
To bardziej to jest...
Yes. Your bidding? Yes. Your will, sire? My liege? My lord? Yes, my lord. Yes. My liege?
Dobra.
Yes, my lord.
Okej.
Your will, sire? Your will, yes, sire? My lord. Yes, my lord. Yes, my lord.
Dobra, to jest sala.
Yes. Yes, my lord.
Tu gdzieś może być, tak?
Yes. Yes, my lord. My lord. Yes, my lord. Yes, my lord. Your bidding? Yes, my lord.
Healuj go.
Your will, sire?
Dobra.
Yes, my lord. Yes. My liege? Yes, my lord. Yes, my lord. Your bidding? Yes, my lord. Yes.
Znowu ty.
Yes, sire. Your bidding?
Ty lubisz dostać w łeb.
Yes. Your will, yes, my lord. Yes, my lord.
I tak serio.
Yes, my lord. Yes, my lord. Yes, my lord.
Okej, tam z tyłu ktoś idzie.
Yes. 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 Yes, my lord. Yes, yes, your will, sire.
<clears throat> Także tu można poczekać chwilę. To nie jest problem.
Yes, my lord. Your bidding? Yes.
Yes.
A gdzie tu coś jeszcze jest?
Yes, my lord.
To jest, wiecie co, najgorsze?
Yes, my lord. Yes. My liege.
Może nie najgorsze, bo są gorsze rzeczy. Nie oszukujmy się, o wiele gorsze.
Yes. Yes, my lord. Yes, my lord.
Ale...
Yes.
Okej, czyli tu już nic nie ma.
Yes.
Czyli musimy iść w prawo. I tu pewno coś będzie. Dobra, ale tymczasem ten ogr tutaj nam idzie. Ogrę.
Yes. Yes, my lord. Yes, my lord.
Ogrę zasuwa.
My liege, my liege. Yes, yes, my lord. Your bidding?
I proszę mi tego uleczyć, nie?
Your bidding, my lord.
I to jest bardzo OP.
Yes, my lord. Yes,
Bo widzicie, jak dobrze to rozegramy, to de facto jesteśmy w stanie na zero przejść to wszystko, nie?
Yes, my liege. Yes, my lord. Yes. Your bidding?
O nie!
Yes, my lord. Yes, yes, my lord. Your bidding?
O nie!
Yes, my lord. Yes, my lord. My lord. Yes, my Yes,
O nie! O nie! Nie, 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 nie! Nie, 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 nie! Kurwa mać! Kurwa! Kurwa! Przepraszam bardzo. Jezus Maria!
My lord. Yes. Yes, my lord. Yes, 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 my lord.
No gdzie ten frajer jest?
Yes, yes, my lord. Yes, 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 my lord. Yes, yes, my lord. Yes, my lord. Yes, my lord. Yes, my lord.
Ja pierdzielę.
My lord, your will, sire. Yes, my lord. Yes, your bidding. Yes, your will, sire. Yes, your will, yes, sire. My lord. Yes, my lord. Yes.
A musimy jeszcze wyjść, tak?
Yes. Your bidding, my liege. Yes, my lord. Your will, sire.
No to się wrąbałem na koniec, nie? Tak ładnie mówię, o, trzeba na zero przejść stratami, 0, 0 strat, co to jest?
Yes, yes, my lord. Yes.
Taka prosta gra, taka prosta misja.
My lord.
No się jednak okazuje, że nie do końca.
Yes, my
To wiedziałem, że to tak się skończy, więc to było trochę na pewniaka.
my lord. Yes. Yes, my lord. Yes, my lord.
Dobra, to uciekajmy.
My lord.
Mam wyleczyć siebie, tak? No i wyleczyłem, nie?
Yes.
No i super.
Yes, my liege. Yes, yes,
To zasuwamy z powrotem z Lotharem.
Yes.
Drogi Lotharze, zaraz cię zaprowadzimy i będzie siedział przy barze.
My lord.
Okej, tutaj się jeszcze coś dzieje.
Yes, my lord. Yes, yes.
To mi tutaj proszę podejść. No i gdzie ty leziesz?
Your will, sire. Your will, sire. My lord. Yes.
Podejdźcie tutaj.
Czy możecie ustawić z przodu?
My lord. Yes, my lord. Yes, my lord. Your bidding? Your will, sire.
No i super.
Your will, sire.
Czekajcie.
My lord.
Szkoda, że on sam siebie nie może uleczyć, nie?
Yes, my lord. Yes. My lord. Your will, sire.
No ale dobra, to tam mało mniejsza większość.
Yes, your will, sire. Yes, my lord. Yes, my lord. Yes, my lord.
Lećcie wszyscy już.
Yes.
<clears throat>
Yes.
Lothar. Lotharingio. Co ty zrobiłeś? Znaczy nie no, co ja zrobiłem. Ta końcówka była po prostu mistrzowska, nie?
My liege.
Musicie przyznać. Zarąbać. <gasps>
My lord. Yes, my lord. Your bidding. My lord. Yes, my lord. Yes, my lord. Your will, yes, my lord. Yes, my lord. Your yes, yes, my lord. Your yes, sire. Your bidding. My liege. Yes, my lord. Yes.
Dobra, chodźcie tutaj.
Yes, my liege. Yes.
Dobrze, że ty jesteś wyleczony. A ty chłopie, zamiast iść w dobrą stronę, to ty spierdzielasz kompletnie w drugą stronę, w drugim kierunku.
Yes.
Nie wiadomo, gdzie jesteś, nie wiadomo, co się dzieje, nie wiadomo, skąd będziesz, nie wiadomo, co tam będzie.
My lord. My liege. Yes, my lord. Yes. My liege. Yes, yes, my lord. Yes. Yes, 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 yes.
Dobra, Lothar, ty masz uciec. No i tym pięknym, pozytywnym akcentem dziękuję wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnych odcinkach z Warcrafta 1. Na razie, cześć i pa pa.